Witam się, mano, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek ze serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island Classic Mod, czyli prawdopodobnie największa modyfikacja tutaj do tej gry. Chyba że powstała jakaś większa, ale o tym nie wiem. E, tak, tutaj w tych odcinkach no już oczywiście robimy sobie po kolei wszystkie zadania. E, ścieżka łowcy, ścieżka droga wojownika. No, w sumie to można by sobie zrobić. Ale nie wiem, czy będę w stanie, bo tu chyba, kurczę, e, trzeba będzie coś łukiem pobić, albo droga wojownika to, to jako wojownik. Wiadomo. No dobra, bierzmy się tutaj może za kolejne zadanie. Mm, czyli teraz co? Czwórka, rzeki i wyspy. Losowy przeciwnik. Trochę ich tutaj jest. O, tych przeciwników będzie. Rzeki i wyspy, rzeki i wyspy. Losowe zadanie na rzekach i wyspach. Cyk. Wzywałeś mnie. Standardowy dialog. To oczywiście jest e, robota dla ciebie. Anonimowy ten, zleceniodawca oczywiście. Kopertę z umową, a klient chciał pozostać anonimowy. To jak dostanę nagrodę? Nie bój się ode mnie. Dam ci nagrodę po wypełnieniu kontraktu. No wiadomo. Losowe zadania na rzekach i wyspach. Ja już dawno losowych zadań nie robiłem. No to zaczynamy. Słuchajcie, zaczynamy. Zobaczymy, czy będzie przeciwnik, czy kontrakt na zabicie. W tamtą stronę. Jedziemy. Kontrakt na zabicie czegoś.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Mmm. Pułapka. No, dacie sobie radę. No, tak myślałem. Tak myślałem.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Czyżby troll był do ubicia?
W drodze!
Czyżbym miał do ubicia trolla? Zaraz się przekonamy.
W porządku. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Znowu nie dałem sobie tego.
Tak.
Tylko wrogowie, na ścianę i kula.
Mogę to zrobić. Tak.
Oho.
A masz!
A, bo tu ci rozbójnicy są.
Nie mogę przejść.
Kurna, dobra, kolejny.
Zaczynam się nudzić.
A, bo to jest obóz bandytów. To w tym obozie kogoś. Pewno.
Zrozumiałem.
Pewno tak. Wbijamy. Siemano.
Będzie źle. W porządku.
Nie wiem, czy w tym obozie, czy nie w obozie. Ale obóz też sobie możemy przejść.
To nie jest trudne. W porządku. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie wszystko. Chwileczkę.
Albo i nie was. Co mnie bije?
W porządku.
Kurda, pułapka idzie od tego. Od muru. Nieźle.
Może jest inna droga.
Nie wiem, co mnie tutaj nawala. I dlaczego mnie to to nawala? Wiem, że w obozie. Ale to chyba o tego trolla chodzi. Jest tu troll? No kurczę, musicie... Dawaj, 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 dawaj. Magiczne łuki. I elitarny wojownik, boss. Kurna, ile tych elitarnych wojowników tutaj.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
A, o ciebie chodziło.
Nie mogę przejść te.
I to wszystko. pięć procent aż do tego mi wpadło, nieźle. Aż pięć procent do tego. No, do ukończenia gipat. Jeszcze trochę i będzie można na Ingos wejść, zebrać czar, bo inaczej bym postać stracił. Hmm. Dobra wiadomość, umowa została wypełniona. Świetnie, oto twoja nagroda. Zajebiście. A cóż mi poszło? Ochrona przed kwasem, kwasowy podmuch. Na jednego w rękawiczy ochrona przed ogniem. Ochrona może być bardziej przydatna. Dobra, regeneracja wigoru, chociaż jedną mieć. Chociaż jedną tą regenerację mieć wigoru. Może kradnij jeden? Czemu jeden? <clears throat> Zawsze daję po pięć.
Nie aż tyle. Tak do czterdziestu bym sobie to dał. Dobra. Resztę może Wingos się tu zrobi. <clears throat> Jeżeli chodzi o to. No i zajebiście. I to by było na wszystko. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jestem z tego, chyba żebym sobie kurna te zadania zrobił. O. E, dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia na live'ach, do usłyszenia w odcinkach. Siemano! Pozdrawiam!